Cześć, tu Bogdan. Witajcie na naszym kanale. Dziś opowiadam o Renault Trafiku dwa litry diesel, sto czternaście koni z roku dwa tysiące dwunastego, który ma przebieg około czterysta pięćdziesiąt tysięcy. Na ostatnim filmiku obiecałem, że jak się pojawią subskrypcje, lajki, to jeszcze coś dogram. Kilkadziesiąt wpadło. Pytań było sporo, głównie na temat wtrysków, więc dziś się odniosę do wtrysków. Opowiem Wam o moich przygodach, jakie miałem przez te cztery lata z tymi samochodami, co się działo, czy musiałem naprawiać, czy musiałem wymieniać, jakie są koszta, czy to było drogie, czy to dyskwalifikowało ten samochód, czy tylko był to drobna naprawa, tak jak każda inna. Zapraszam do obejrzenia materiału. Jak pojawią się subskrypcje, to będę nagrywał kolejne. A w pytaniach mówcie, czego oczekujecie. O co w dwulitrowych Trafikach chodzi z tymi wtryskami? Bo przecież nie o ich cenę. Sprawdzałem, taki wtrysk na Allegro używany kosztuje jakieś czterysta złotych. Pewnie można znaleźć i taniej. Widziałem jakieś trzysta. Można taki wtrysk kupić, dać do fachowca do sprawdzenia. Tam pewnie z pięćdziesiąt złotych by wziął za sprawdzenie. Dobry zakładamy, jeździmy. Niedobry odsyłamy, kupujemy następny. Nowy taki wtrysk kosztuje osiemset pięćdziesiąt. Więc dlaczego są na internecie opinie, że jak ci się wtrysk zepsuje, to pół wartości samochodu? Przecież te samochody po osiemset złotych nie chodzą. Yy, moja przygoda uświadomiła mi, że chodzi tu po prostu o to, że tych wtrysków nie idzie wydostać z tej głowicy. Wtrysk aluminiowy, gło-, wtrysk stalowy, głowica aluminiowa, aluminium się utlenia, pęcznieje. Jak w tej głowicy się dobrze zasiedzi, to na amen. Jego długość jest około dwudziestu centymetrów, a więc jak taki odcinek jest w środku w głowicy, to ciężko to wydostać. Ja jak zatarłem silnik w zeszłym roku, o już półtorej roku temu, to mechanik mówi, jak obrócił na panewce, nie ma co robić szlifu wału, kupować panewek nad wymiar, weź od razu kup dół silnika. Że blok, wał, wszystko spasowane fabrycznie, najdłużej ci pochodzi. Postanowiłem tak zrobić. Znalazłem dobry silnik, tysiąc dziewięćset złotych za niego dałem, bez głowicy. Dół w dobrym stanie, poniżej stu tysięcy przebiegu, bodajże od Renault Megane. Silnik przyjechał, zostawiłem go na warsztacie. Mechanik miał zacząć działać. Drugiego dnia dzwoni, słuchaj, nie jestem w stanie wyjąć tych wtrysków. Urządzenie do wyciągania się gnie, a wtryski ani drgną.
Aż pojechałem sprawdzić, co tam się dzieje. Się okazało, że żeby zdjąć pokrywę zaworową i dostać się do śrub, trzeba najpierw wyjąć wtryski, których wyjąć nie szło. Dzwonię na warsztat, który się typowo zajmuje wyciąganiem wtrysków. Mówią tak, oczywiście wyjęcie jednego wtrysku to jest koszt między osiemset a tysiąc dwieście złotych. Mówię, no to wyjęcie czterech wtryskiwaczy to jest jakieś cztery osiemset w tej wyższym przedziale. Mówi tak, tyle to, to kosztuje. Trochę mnie to się nie spodobało, więc yy, zacząłem kombinować. A jeszcze mi mówił, że wcale yy, te wtryski, jeszcze jak się urwie ten wtrysk, to dodatkowo będzie rozwiercanie głowicy i koszta jeszcze wzrosną. Mówię, no to to bez sensu robić. Więc wróciłem do Allegro, do szukania, co mogę z tym zrobić. Przeszukałem wszystkie silniki do Renault. To jest akurat dwa tysiące dwunasty rok. Się trochę różni. Od tych dwa sześć, dwa dwanaście były inne silniki. W sumie te same, ale się trochę różniły. I po dwa dwunastym, dwa dwanaście, dwa czternaście były jakieś, co mechanicy mówią, na głowicę łódka. Jakaś trochę inna, inaczej wygląda i to po prostu by tutaj nie zagrało. Taki silnik bez wtrysków kosztuje na Allegro sześć tysięcy, z wtryskami to i po osiem. No mówię, to i tak chyba się w porównaniu do tej kwoty sześć tysięcy za wyjęcie maksymalnie i tak by opłacało. Ale zacząłem przeszukiwać Opel Vivaro, zacząłem przeszukiwać Nissany i jak wspomniałem, znalazłem silnik od X-Traila z wtryskami, jakiś pewnie rozbitek za trzy tysiące złotych. Więc bez zastanawiania kupiłem ten silnik, mechanik go założył i działa. Do dziś dnia działa bez problemu, więc, więc super. Samochód, silnik miał przebiegu około piętnastu tysięcy, tak podali. Mechanik mówił, że jest to bardzo prawdopodobne, bo jeszcze się świeci. Nie wiem, czy to tu widać, ale aluminium jest jak po jakimś dobrym myciu chemią. No ale farba była niespalona, więc pewnie nie był myty, tylko naprawdę był w dobrym stanie. Wtryski y, faktycznie jak nowe. Więc mnie to ucieszyło. A co najlepsze, mój stary silnik z tym jednym uszkodzonym wtryskiem od wyciągania Zatarty jeszcze sprzedałem komuś za tysiąc pięćset złotych, jakiemuś warsztatowi, który się tym zajmuje. Sobie go tam pewnie zrobią albo na części rozsprzedadzą, bo zawsze tam jakieś korbowody, coś, jakąś wartość ma. Oczywiście nie bójcie się tych silników z tego powodu. Ja akurat pewnie miałem pecha, a w rezultacie szczęście, no bo za trzy tysiące de, de facto z wymianą, trzy tysiące dałem, tysiąc pięćset wymiana, cztery i pół minus mój stary, no to trzy tysiące mam nowy silnik z nowymi wtryskami, więc ja akurat mi się pofarciło, zamiast wydawać dwanaście na remont, pięć na wyjęcie i plus jeszcze może coś na głowicy, no to za trzy tysiące mam super silnik. Tym bardziej, że na Allegro, skoro są wtryski używane, oferowane, skoro są oferowane silniki bez wtrysków, więc to chyba jakoś idzie wyjąć. Może akurat na zły warsztat trafiłem, może akurat moje się tak zastały. Może z innymi nie ma takiego problemu, ale ja akurat miałem taką przygodę. Jeszcze w bonusie Wam opowiem o innej przygodzie z wtryskiem, w tym niebieskim. Miałem taką sytuację, że zapaliła się kontrolka, yy, komunikat, yy, sprawdź wtrysk. W nich akurat, jak już wspomniałem, wtryski się, yy, ta kontrolka się zapala, jak się dzieje różne rzeczy, jak się filtr zapcha, jak się zapowietrzy, jak coś z D P F-em, czy coś jakiś, z jakimś czujnikiem, zapala się ta konkretna kontrolka. Ale wymieniłem filtr paliwa, sprawdziłem, czy nie jest zapowietrzony, dotankowałem, zrobiłem wszystko, co było możliwe, kontrolka nie gasła. Więc pojechałem na komputer, gdzie diagnoza wykazała, że trzy wtryski są ok, a czwarty wtrysk jest poza skalą, czyli się zblokował. Mówię, no to nie będę go od razu robił, bo chodził w sumie normalnie, trochę może tam... Nie, no w sumie ja nie zauważyłem różnicy w jego chodzeniu poza tą kontrolką. Więc zastosowałem metodę, którą kiedyś robiłem w Feltekach. Kupiłem dwie puszki takiego preparatu Liqui Moly do czyszczenia wtryskiwaczy, litr Mixolu. Wlałem to na jakieś trzydzieści litrów paliwa. Zrobiłem dwieście kilometrów, kontrolka zgasła. Więc poradziłem sobie z problemem za sto złotych. Co prawda nie pojechałem później na komputer i nie wiem, czy to się naprawiło, czy nie naprawiło, no ale kontrolka zgasła, chodzi normalnie, więc prawdopodobnie gdzieś tam może jakiś paproch, czy jakiś tam nagar, coś się stworzyło i to preparat Mixol pomógł, przesmarowało i od tej pory jest dobrze.
Także podsumowując, ja bym tam się wtrysków w tych samochodach nie bał. No i się nie boję, stąd mam cztery. Tu akurat jak widać są trzy. Mam cztery takie trafiki. Nigdy nie miałem większego problemu. No poza tym wymianą silnika i że raz preparat nalałem, no ale to chyba tego nie można jakimiś problemami na-, nazwać. Nigdy nie było, żeby się wtrysk zepsuł, żeby go trzeba wymieniać albo coś. Także mówię, wtrysk za cztery osiem stów. Nawet gdyby ktoś miał za wyjęcie zapłacić od osiemset do tysiąc dwieście, nawet gdyby to wyszło dwa tysiące, no to raz na dziesięć lat, no to chyba nie jest to takim problemem, żeby nie kupować samochodu albo żeby coś, nie wiem, pół wartości albo coś, bo one po cztery tysiące nie chodzą. Dwunasty rok bardziej około czterdziestu. Także jeżeli materiał się na coś przydał, zapraszam do subskrypcji. Mam już pomysł na kolejne o tylnych tarczach hamulcowych opowiem. Także pozdrawiam.